Choroby serca pozostają główną przyczyną zgonów na całym świecie. To ponure świadectwo porażki systemu medycznego opartego na farmaceutykach, który zdaje się czerpać większe zyski z zarządzania chorobami niż z ich rzeczywistego leczenia. Podczas gdy milionom ludzi przepisuje się statyny i leki na nadciśnienie, które często jedynie maskują problem, istnieją naukowe dowody na istnienie potężnego, naturalnego środka, który potrafi odwrócić postęp choroby tętnic. Przełomowe badania kliniczne, celowo pomijane w debacie publicznej przez ponad dekadę, ujawniają, że sok z granatów to nie tylko zdrowa przekąska, ale silny środek terapeutyczny. W jednym z kluczowych badań pacjenci z ciężkim zwężeniem tętnicy szyjnej, którzy przez rok regularnie pili sok z granatów, odnotowali zmniejszenie blaszki miażdżycowej nawet o trzydzieści procent. To nie jest tylko łagodzenie objawów, to proces realnego zdrowienia, który bezpośrednio zagraża modelowi zysków nowoczesnego kompleksu medyczno-przemysłowego. Konsekwencje tych odkryć są oszałamiające. Ujawniają one korupcję u podstaw współczesnej kardiologii, gdzie niedrogie i skuteczne metody leczenia są tłumione, by chronić warty miliardy dolarów rynek toksycznych leków. To jedno z najbardziej niesamowitych badań klinicznych, jakie kiedykolwiek przeprowadzono, jednak system, który obawia się pacjentów świadomych potęgi natury, postanowił je zignorować. Czas przyjrzeć się faktom, które wielkie firmy farmaceutyczne chciałyby zachować w tajemnicy. Badanie, o którym mowa, zostało opublikowane w prestiżowym czasopiśmie Clinical Nutrition. Objęło ono pacjentów z zaawansowanym zwężeniem tętnicy szyjnej. Przez trzy lata jedna grupa badanych spożywała sok z granatów, podczas gdy grupa kontrolna kontynuowała standardowe życie. Wyniki okazały się wręcz rewolucyjne. W grupie kontrolnej, która nie piła soku, stan tętnic pogorszył się o dziewięć procent w ciągu zaledwie roku. W przeciwieństwie do nich, osoby pijące sok z granatów doświadczyły radykalnej poprawy. Redukcja blaszki miażdżycowej następowała etapami: trzynaście procent po trzech miesiącach, dwadzieścia dwa procent po sześciu, a po pełnym roku spożywania soku wyniosła aż trzydzieści pięć procent. Badanie jasno wykazało, że sok z granatów nie tylko zmniejszył grubość tętnic, ale również znacząco obniżył skurczowe ciśnienie krwi. Oprócz widocznej poprawy strukturalnej, sok przyniósł kolosalne korzyści biochemiczne. U pacjentów odnotowano osiemdziesięciotrzyprocentowy wzrost aktywności enzymu poniedziałek jeden, który pełni kluczową rolę w ochronie organizmu przed utlenianiem tłuszczów. Jednocześnie utlenienie cholesterolu L D L spadło o dziewięćdziesiąt procent, a ogólna podatność organizmu na stany zapalne drastycznie się zmniejszyła. Skurczowe ciśnienie krwi spadło średnio o dwadzieścia jeden procent. Te liczby dowodzą, że naturalna żywność może bezpośrednio zwalczać i odwracać podstawowe przyczyny chorób serca bez żadnych skutków ubocznych typowych dla farmakologii.
Dlaczego granat posiada tak niezwykłą moc? Tajemnica tkwi w jego unikalnej koncentracji bioaktywnych polifenoli, w tym silnych teinyn i antocyjanów. Związki te tworzą kompleksowy system obrony przeciwutleniającej dla naszego układu krwionośnego. Głównym mechanizmem jest tutaj walka ze stresem oksydacyjnym, który jest prawdziwym winowajcą uszkodzeń tętnic. Gdy cholesterol L D L ulega utlenieniu, wyzwala to kaskadę stanów zapalnych prowadzących do tworzenia się niebezpiecznej blaszki miażdżycowej. Polifenole zawarte w granacie działają jak tarcza, która blokuje ten proces. Naukowcy potwierdzają, że sok z granatów jest jednym z najsilniejszych znanych przeciwutleniaczy w walce z miażdżycą. Co więcej, owoc ten w wyjątkowy sposób stymuluje naturalne systemy obronne organizmu, wspomniany wcześniej enzym poniedziałek jeden, którego aktywność wzrasta dzięki granatowi, jest związany z dobrym cholesterolem H D L. Działa on jak naturalny sprzątacz, który aktywnie oczyszcza ściany tętnic z utlenionych lipidów. Połączenie bezpośredniego uderzenia w wolne rodniki oraz wzmocnienia naturalnych enzymów sprawia, że granat jest doskonałym narzędziem terapeutycznym. To przejaw inteligencji natury oferuje nam złożony, synergiczny pakiet leczniczy, którego nie jest w stanie odtworzyć żaden syntetyczny lek stworzony w laboratorium. Skoro sok z granatów jest tak skuteczny, dlaczego nie słyszymy o tym w gabinetach lekarskich? Odpowiedź kryje się w brutalnej ekonomii. Istnieje głęboki konflikt interesów między wielkimi firmami farmaceutycznymi, agencjami regulacyjnymi a współczesnym systemem medycznym. Ten system został zaprojektowany tak, by tworzyć klientów na całe życie, a nie zdrowych, niezależnych ludzi. Naturalne rozwiązania, takie jak owoce granatu, nie podlegają opatentowaniu. Oznacza to, że nikt nie może zarobić na nich miliardów dolarów. Dla porównania, leki z grupy statyn generują gigantyczne przychody każdego roku, mimo że ich wpływ na ogólną długość życia bywa kwestionowany. A lista skutków ubocznych jest długa. Promowanie zwykłego soku, który mógłby uczynić te leki zbędnymi, byłoby dla przemysłu farmaceutycznego finansowym samobójstwem. Dlatego właśnie rygorystyczne, recenzowane badania nad naturalnymi metodami są systematycznie marginalizowane lub nazywane anegdotycznymi. Cała współczesna kardiologia oparta na lekach często skupia się na walce z biomarkerami, takimi jak poziom cholesterolu, ignorując prawdziwe przyczyny chorób, czyli stany zapalne i stres oksydacyjny. W ten sposób pacjenci wpadają w cykl uzależnienia od kosztownych i często niebezpiecznych interwencji, podczas gdy klucz do zdrowia może znajdować się w zasięgu ręki. Na półce w sklepie spożywczym. Dowody są jasne. Sok z granatów to potężne narzędzie zdolne do odwrócenia uszkodzeń tętnic i ochrony przed zawałem czy udarem. Ta wiedza to twoja droga do osobistej wolności od niesprawnego systemu medycznego. Prawdziwe wzmocnienie organizmu zaczyna się w momencie, gdy odrzucisz narrację nastawioną na zysk i przyjmiesz mądrość płynącą z natury. Włącz sok z granatów najlepiej ekologiczny i bez dodatku cukru do swojej codziennej rutyny. Traktuj go jako fundament strategii dla swojego serca.
Pamiętaj jednak, że to tylko część większej układanki. Połącz go z innymi darami natury, takimi jak czosnek, jagody czy zielone warzywa liściaste, które są pełne ochronnych fitoskładników. Weź pełną odpowiedzialność za swoje zdrowie. Szukaj wiedzy w niezależnych źródłach, które stawiają prawdę ponad korzyści korporacyjne. Droga do witalności nie prowadzi przez aptekę. Znajdziesz ją w naturalnym jedzeniu, czystej wodzie i świetle słonecznym. Wybierz suwerenność i zadbaj o siebie już dziś, korzystając z naturalnych metod, których system boi się najbardziej. Jeśli uważasz te informacje za wartościowe, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów o naturalnym zdrowiu. Zostaw lajka pod tym filmem, aby pomóc nam dotrzeć z tą wiedzą do większej liczby osób. Napisz też w komentarzu, czy stosujesz naturalne metody wspierania serca. Do zobaczenia w kolejnym materiale.